Szanowni Państwo, obecnie nastąpi wprowadzenie sztandaru jednostki ratowniczo-gaśniczej Państwowej Straży Pożarnej w Andrychowie.
Pododdział na moją komendę. Pododdział, baczność! Pododdział na prawo, patrz! Panie brygadierze, dowódca uroczystości, aspirant sztabowy Krzysztof Kobielus melduje funkcjonariuszy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej do uroczystego apelu z okazji pożegnania zastępcy dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej w Andrychowie.
Dziękuję bardzo. Proszę wprowadzić sztandar i prowadzić zgodnie z przyjętym scenariuszem.
Rozkaz.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, zapraszam serdecznie.
Pododdział, baczność! Pododdział, spocz! Pododdział, baczność! Pododdział na prawo, patrz! Poczet sztandarowy. Sztandar wprowadzić. Pododdział, baczność! Pododdział, spocz!
Obecnie bardzo proszę o zabranie głosu starszego brygadiera Pawła Kwaczaka, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach.
Panie, panowie oficerowie, panie pośle, panie starosto, panowie, panie, panowie burmistrzowie, wójtowie, szanowni państwo, spotkaliśmy się dzisiaj z powodu, który przygotował nam swą decyzją, swym zamiarem nasz kolega, przyjaciel, pan młodszy brygadier Marek Nowak. Podniosła uroczystość, na której chciałem bardzo serdecznie przywitać wszystkich znamienitych gości, którzy uświetnili Dzisiejsze popołudnie w Andrychowskiej Straży Pożarnej swoją obecnością. Serdecznie witam pana Filipa Kaczyńskiego, posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, a zarazem prezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Wadowicach. Witamy serdecznie. Serdecznie witam pana Eugeniusza Kurdasa, starostę powiatu wadowickiego. Witam serdecznie panią Beatę Smolec, wicestarostę powiatu wadowickiego. Bardzo serdecznie witam pana młodszego brygadiera Andrzeja Dybała, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Chrzanowie. Witam serdecznie pana Tomasza Żaka, burmistrza Andrychowa. Serdecznie witam panią Małgorzatę Chrapek, wójta gminy Wieprz. Witam serdecznie pana Wojciecha Polaka, zastępcę burmistrza Andrychowa. Niech mi wolno będzie przywitać pana księdza brygadiera Władysława Kuliga, kapelana małopolskich strażaków. Serdecznie witam pana Jerzego Śniegowskiego, kierownika Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Spraw Obronnych Starostwa Powiatowego w Wadowicach. Witam serdecznie młodszego inspektora Sławomira Urbanowskiego, komendanta Komisariatu Policji w Andrychowie. Serdecznie witam pana starszego ogniomistrza Jakub, Mariusza Jakubasa, wiceprezesa Zarządu Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Wadowicach. Serdecznie witam panią Dorotę Żywioł, skarbnika gminy Andrychów. Witam serdecznie panią Beatę Mamcarczyk, kierownika Wydziału Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miejskiego w Wadowicach. Serdecznie witam pana Krzysztofa Wójcika, kierownika Wydziału Spraw Obywatelskich Urzędu Miejskiego w Andrychowie. Bardzo serdecznie witam młodszego brygadiera w stanie spoczynku Antoniego Hutniczaka, byłego dowódcę tej jednostki, a także przewodniczącego Zarządu Koła Terenowego Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Pożarnictwa w Wadowicach. Serdecznie witam pana młodszego brygadiera w stanie spoczynku Jerzego Walczaka, byłego szefa sekcji kontrolno-rozpoznawczej naszej komendy. A, bardzo, a także bardzo serdecznie witam pana starszego aspiranta w stanie spoczynku Kazimierza Gurtka, prezesa Zarządu Koła Związku Emerytów i Rencistów Pożarnictwa w Wadowicach wraz z przybyłymi emerytami. Serdecznie witam druha Kazimierza Rajdę, honorowego prezesa oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej Gmina Andrychów. Serdecznie witam panią strażak Annę Janeczko, prezesa oddziału gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Andrychowie. Serdecznie witam druha Czesława Lachendra, prezesa oddziału gminnego Związku S P R P w Wieprzu, a także wiceprezesa naszego zarządu oddziału powiatowego. Serdecznie witam kadrę komendy, dowódców jednostek ratowniczo-gaśniczych, pracowników cywilnych.
Na końcu z wielką atencją i gorąco witam panią Agatę Nowak, żonę naszego jubilata, wraz z całą rodziną sekcyjnego Wojciecha Nowaka z żoną. Dodam, że pan Wojciech jest strażakiem sąsiedniej komendy, zaprzyjaźnionej, której tutaj komendant jest z nami, z szanowny. Bardzo serdecznie witam również pana Kamila Nowaka, a także panią Emilię Nowak, narzeczoną.
Szanowni Państwo, obecnie w podziękowaniu za działalność na rzecz ochrony przeciwpożarowej młodszy brygadier Marek Nowak został odznaczony przez kapitułę Orderu Świętego Floriana na wniosek komendanta powiatowego Złotym Krzyżem Zasługi Orderu Świętego Floriana. O wręczenie tego odznaczenia bardzo proszę księdza brygadiera Władysława Kuliga, kapelana małopolskich strażaków i starszego brygadiera Pawła Kwaciaka, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach.
Odznaczony. Wystąp.
Panie Brygadierze, w imieniu kapituły Orderu Świętego Floriana wyróżniam brygadiera Złotym Krzyżem Zasługi Orderu Świętego Floriana. Gratuluję, wszystkiego dobrego.
Panie brygadierze, serdecznie gratuluję.
Pan Kazimierz Skromny list ode mnie jeszcze. Wszystkiego dobrego.
Odznaczony. Wstąp.
Szanowni Państwo, obecnie w związku z odejściem ze służby w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach młodszego brygadiera Marka Nowaka zostanie odczytana stosowna decyzja w tej sprawie przez młodszego brygadiera Łukasza Brylskiego.
Pododdział. Baczność.
Decyzja Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej z dnia dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Pododdział. Spocz.
Na podstawie artykułu czterdziestego trzeciego ustęp drugi punkt piąty oraz artykułu czterdziestego siódmego ustęp pierwszy punkt pierwszy ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej niżej wymienionego oficera zwalniam ze służby w Państwowej Straży Pożarnej. Młodszy brygadier Marek Nowak, syn Stanisława, z dniem dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Na podstawie artykułu sto trzydzieści paragraf czwarty ustawy z dnia czternastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Kodeks Postępowania Administracyjnego decyzja podlega wykonaniu przed upływem terminu do wniesienia odwołania jako zgodna z żądaniem strony. Decyzję podpisał
Pododdział baczność!
Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej z upoważnienia nadbrygadier Arkadiusz Przybyła.
Pododdział spocznij!